Liluś, pójdź tata, pójdź. Pójdź tata, no pójdź, halu, halu. Pójdź, paznokcie ci wezmę, pójdź. Ała, ale no manicure ci zrobię, ała. Nie bij mnie. Na głupi. No pójdź, no tatusia, no chodź przecież. Ała. No musisz tak robić. Pójdź manicure, <laughs> no Boże, manicure ci zrobię, no pójdź szybko. Głupi. No pójdź tatuśka, ała. No pójdź, no nie wygłupiaj się. No, no pójdź. No pójdź, aniołku, ach. No przecież. No pójdź. Nie wstydzisz się, ała. No pójdź, manicure, no paznokcie, nic więcej. Pójdź. No. Pójdź, aniołku. Ała. No pójdź, tata, no, no, no widzisz, no chodź. No chodź, chodź, chodź. No pójdź, aniołeczku, pójdź. No boi się, Boroczek, pójdź.
Jeśli chcecie Państwo, żeby ten teledysk, a więc Lato w sto lato zagościł już za tydzień w liście szlagierów, to proszę wysyłać es em esy na numer.
No pójdź, tata, pójdź. Pójdź, chodź. No pójdź, ała.